Owka stała nad brzegiem jeziora Trzesiecko, zasłuchana w panującą dookoła ciszę. Postawiła na ziemi puste kosze, w których odnosiła zwykle złowione ryby. Związała chustką płowe warkocze, żeby nie nasiąkały wilgocią porannej mgły. Zeszła niżej, gdzie łagodna fala obmywała żółtą łachę piasku. Jej bose stopy wyciskały na gładkiej płaszczyźnie głębokie ślady, w których zbierająca się woda tworzyła maleńkie podłużne sadzawki. Hej, hej! W mlecznej topieli dawało się słyszeć jakieś dalekie nawoływania. Owka podniosła głowę, ujrzała zbliżającą się łódź. To jej ojciec, Blizbor, razem z bliskim jej sercu młodym rybakiem o imieniu Jarko, wracali z połowu. Obciążona zdobyczą łódź mocno osiadła na przybrzeżnym piasku. Jarko szybko wyskoczył na brzeg i przy pomocy konopnej liny zacumował ją sprawnie do wbitego na brzegu kołka. Objął czule Owkę i podprowadził ją do łodzi. Dziewczyna zajrzała do łodzi. Na dnie srebrzyły się płocie i czerwonookie wzdręgi, spłaszczone jak łopaty leszcze i zielonkawe okonie. Pod drobnicą widać było wrzecionowate centkami nakrapiane szczupaki. Blizbor zaczął wybierać co ładniejsze sztuki i wrzucał je do koszy przyniesionych przez córkę. Owka ma zanieść ryby zakonnikom z Marientronu. Jarko uważa, że zakonnicy nie zasługują na daniny od prostych ludzi, ponieważ przestali należycie spełniać swoje zadania. Nie modlą się, jedzą, piją, rozleniwili się do tego stopnia, że nie wzywają wiernych na poranną i wieczorną modlitwę. Dzwony kościelne nie dzwonią nawet na Anioł Pański. Blizbor twierdzi, że zakonnicy są tutaj z woli księcia, a prawo książęce jest dla prostych ludzi święte i nakazuje składać zakonnikom daniny. Owka jest posłuszna woli ojca, bierze kosze pełne ryb i odchodzi, zmierza w kierunku klasztoru. Owka wraca do ojcowej zagrody. Puste kosze zarzuciła sobie na plecy, chustę zdjęła z głowy, bo słonko wspięło się już wysoko i upał zaczynał dokuczać. Piaszczysta droga wiła się wśród zielonych łąk i pól uprawnych, wbiegała na pagórki i znów spadała w dolinę. W oddali widać było tylko zręby szczecineckiego grodu. Nagle, tuż przed zakrętem drogi, ujrzała nieznanego człowieka, siedzącego na przydrożnym kamieniu. Podeszła bliżej i serce zamarło jej z przerażenia. Starzec podniósł się wolno, wsparł na kosturze. Był ogromnego wzrostu. Gęsta siwa broda okalała jego osmaganą przez wichry twarz. Starzec zapytał, czy Owka wraca od zakonników, a usłyszawszy twierdzącą odpowiedź, przestrzegł, by dziewczyna więcej żadnych darów zakonnikom nie zanosiła. Przepowiedział, że najbliższej nocy nastąpi dramatyczny koniec niecnego żywota zakonników i ostrzegł by dziew- dziewczynę, by nie pozwoliła swemu miłemu oddalać się z chaty, gdy nadejdzie godzina grozy.
Zatrwożona, pobladła Owka słuchała starca, trzęsąc się ze strachu. Chciała się zerwać, uciec jak najdalej, lecz jakaś przemożna siła trzymała ją w miejscu. Dziewczyna przetarła oczy i ze zdumieniem rozejrzała się wokoło. Ogromna postać starca znikła, jakby zapadła się pod ziemię. W pobliżu nie było żywej duszy. Owka postanowiła nikomu o tym dziwnym spotkaniu nie wspominać i szybko pobiegła do rodzinnej wioski. Była parna, niespokojna noc. Gwiazdy zgasły i głuche, przeciągłe grzmoty przewalały się od czasu do czasu po niebie. Zwierzęta w oborach tłukły się i porykiwały ogarnięte trwogą. Jakaś niewytłumaczalna groza wisiała w powietrzu. Nagle od strony jeziora dobiegł szum. Zakipiały wody i w świetle błyskawic, które rozdzierały teraz całe już niebo, piętrzyły się wody i z hukiem zaczęły toczyć się w stronę klasztoru na wzgórzu. Wkrótce szalejący żywioł pochłonął zabudowania i tylko dzwonnica sterczała jak wyspa nad kipiącą topielą. Gdy szum wody przycichł na chwilę, w powietrzu rozległ się dźwięk dzwonów. Jeden z nich o głębokim, niskim dźwięku niósł żałobną wieść, natomiast drugi srebrzystym tonem trzepotał jak uciekający przed burzą ptak. Słuchajcie, słuchajcie, jak płaczą dzwony! Rozległ się dookoła szloch. Na śmierć, na zgubę tak płaczą. Wtem rozległo się rozpaczliwe wołanie. Przybywajcie, dobrzy ludzie, ratujcie nas, my giniemy! W zbitej gromadzie wieśniaków zapanowało poruszenie. Rybacy pobiegli w kierunku jeziora. W wielkim pośpiechu rybacy spychają swoje łodzie na spiętrzone wody i płyną na pomoc zakonnikom. Tymczasem wyrwana ze snu Owka przypomniała sobie wróżbę spotkanego dzisiaj na drodze starca. Targana złym przeczuciem zerwała się z łóżka i wybiegła z izby. I sama nawet nie wiedziała, kiedy znalazła się nad brzegiem jeziora. Niestety, przybyła za późno. Na spienionych falach kołysały się już łodzie, płynęły na ratunek zakonnikom. Na jednej z nich, o losie nieszczęsny, ujrzała wyniosłą postać starca i swojego ukochanego Jarko. Dziewczyna nadaremnie próbowała przekrzyczeć grzmoty piorunów i wycie wiatru. Osunęła się bezsilnie na kolana i załamała ręce w rozpacz.
Rybacy tymczasem dotarli już do klasztornych zabudowań. Nie znaleźli już wołających o pomoc zakonników. Pochłonęły ich wzburzone fale jeziora. Postanowili wtedy dobrzy ludzie uratować płaczące dzwony. Niesłychanym wysiłkiem udało im się zdjąć je z dzwonnicy i umieścić na łodziach. Już płynęli z powrotem, gdy nagle stała się rzecz straszna. Oto w miejscu, gdzie stał klasztor, otworzyła się niezgłębiona czeluść. Zapadły się w nią mury kościelne, dzwonnica, zapadły się łodzie z dzwonami, zginęli nieszczęśni rybacy i wody jeziora zamknęły się nad nimi. Odtąd w każdą noc świętojańską wychodzi Owka na brzeg jeziora. Klęka na ziemi i pełnym tęsknoty głosem przyzywa swego lubego. Wówczas z głębi wód wydobywa się dźwięk dzwonów, śpiewający smutną pieśń o niespełnionej miłości.